Yo, siemanko, z tej strony Alan i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać, jak robić miniaturki na telefonie. Bardzo łatwy sposób. Ja sam się o tym dowiedziałem niedawno. Bardzo fajna aplikacja, wam powiem, bardzo się opłaca. Więc no. Dobra, to lecimy. Wchodzimy y, do App Store. Nie wiem, co wy tam macie. Chyba macie, albo macie y, iPhone'a, albo nie wiem. Ja mam iPhone'a, to mam App Store. I na każdym to będzie telefonie, albo Androidzie, albo na iPhone'ie. Dobra, wpisujemy P I S S Piscard, Piscard i instalujemy to. Edytor zdjęć i wideo, otwieramy. No i tak. Ja zrobiłem sobie taką miniatureczkę. O, no. I tak, już wam pokazuję, jak ja to zrobiłem. Czyli tak, bierzemy sobie tło. O, ja się przepraszam was za reklamę, dajcie mi chwilę, bo nie mam wykupionego tego takiego premium. I reklamy mam. Dobra. Wybieracie sobie tło byle jakie, po prostu byle by było. I teraz wchodzicie, dodaj zdjęcie. Ja daję to i daję tak. Pum, pum. Tylko dam troszeczkę większe. O, pyk. I teraz kolega musi wam wysłać swoje zdjęcie. Ja dam y, mojego kolegę T V-ka. I pyk. O, tylko dam go tutaj bardziej troszeczkę. No. Wchodzicie w tekst. Ja, ja piszę na przykład jeden V, jeden V jeden z kolegą w Pet Simulator sto dwadzieścia trzy. Pomniejszaj, pomniej, ojej, sorry, sorry, sorry. Pomniejszam to sobie, daję troszeczkę większe. Chodzę teraz nalepki, daję w s, daję to, pomniejszam to, daję na środek. Ojej, trochę to krzywo wyszło, poczekajcie. To muszę troszeczkę przesunąć, żeby było pyk. O, teraz jest idealnie. Daję jeszcze rangę w nalepkach i daję i ranks, chyba coś takiego. Rank, czekajcie, ranks, pet, pet simulator.
Właśnie i tutaj daję rangę The Best moje, koło mojego kolegi. I też daję sobie. No, no i w sumie to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się miło oglądało. Jak chcecie dać sobie jakieś y, tło, to tutaj y, A I takie macie. O, na przykład, proszę, o, teraz mi takie coś przyszło, no. Daję zastosuj, daję eksportuj. No, no i tam reklama jest. To jest reklama, no i tyle. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. O, świetna edycja zapisana na urządzeniu jako R P G. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Do następnego jutrzejszego filmu. Pozdro, pa pa.